Cyklamen perski to jeden z moich ulubionych kwiatów doniczkowych kwitnących zimową porą. Żeby jednak zachwycał swoimi cudnymi kwiatami i długim kwitnieniem, to trzeba zapewnić mu określone warunki. Dzisiaj opowiem Wam, jak go uprawiać, aby nie skończył jako roślina jednoroczna. Zapraszam! Cyklamen perski bardzo często błędnie nazywany jest fiołkiem alpejskim. Jednak są to dwa zupełnie różne gatunki roślin. Cyklamen pochodzi z rodziny pierwiosnkowatych z rejonów śródziemnomorskich, Azji Zachodniej, Japonii czy Chin. Natomiast fiołek alpejski należy do rodziny fiołkowatych i naturalnie występuje w Karpatach i wschodnich Alpach. W Polsce możecie zobaczyć go na przykład w Tatrach. Z roślin o podobnych nazwach jest jeszcze zwyczajowo nazywany fiołek afrykański, czyli sępolia fiołkowa, która z kolei należy do rodziny ostrojowatych i pochodzi z Afryki. Cyklamen to bardzo dekoracyjna roślina. Jego kwiaty wyrastają na długich, sztywnych pędach, które wznoszą się ponad liśćmi. Możemy spotkać różne odmiany o kwiatach różowych, czerwonych, fioletowych, łososiowych i białych. Ale występują też odmiany dwubarwne o płatkach regularnych oraz o postrzępionych. Zwykle kwiaty mają 5 płatków, delikatnie pachnących. Cyklamen kwitnie bardzo długo, bo od października nawet do końca kwietnia. Natomiast liście cyklamena są równie ozdobne, ponieważ przybierają sercowaty kształt z marmurkowym, srebrzystym wzorem. Wybierając swój egzemplarz przy zakupie, warto zwrócić uwagę, czy nie widać oznak gnicia. Liście nie powinny mieć żadnych brązowych plam oraz brzegów oraz nie powinny być pożółknięte. Warto kupić taki egzemplarz, który ma dużo pąków kwiatowych. Zazwyczaj będą pochowane między liśćmi. Jeśli możecie, to na zakup nie wybierajcie takich mroźnych dni. Cyklameny nie są mrozoodporne i źle znoszą niskie temperatury oraz przeciągi, dlatego przenosząc je ze sklepu do domu, dobrze jest je porządnie zabezpieczyć przed chłodem. Cyklamen perski najlepiej rośnie w chłodnym pomieszczeniu. Najlepsza temperatura dla niego to będzie taka nieprzekraczająca 18 stopni Celsjusza. Niestety w naszych domach zazwyczaj panują wyższe temperatury, dlatego często cyklameny nie chcą zakwitnąć ponownie i niejednokrotnie są u nas tylko przez jeden sezon. Gdy cyklameny mają za ciepło, to nie mają odpowiednich warunków do tego, żeby odpocząć i często powoli przez to zamierają. Dlatego najlepszym dla nich miejscem będzie najchłodniejsze pomieszczenie w naszym domu, z jasnym lub półcienistym stanowiskiem, jednak z dala od bezpośrednich promieni słonecznych oraz od kaloryferów. Najlepiej cyklameny będą się czuły na północnym parapecie. Z kolei latem cyklamen perski warto wystawić do półcienia na balkon lub na taras.
Cyklamen lubi żyzną ziemię, przepuszczalną, o odczynie lekko kwaśnym. Takie pH między 5 a 6,5 będzie dla niego najlepsze. Lubią ciasne doniczki, jednak co roku warto go przesadzać do odrobinę większej. Najlepszym okresem na taki zabieg będzie wczesna wiosna lub przełom lata i jesieni. Podłoże natomiast powinno być stale wilgotne, ale nie bardzo mokre, gdyż wtedy bulwy będą gnić. Z tego względu cyklameny podlewamy często, ale umiarkowanie, zwłaszcza w okresie wypuszczania nowych liści oraz podczas kwitnienia nie wolno dopuścić do przesuszenia ziemi. Podczas okresu spoczynku natomiast ograniczamy podlewanie do minimum, oczywiście tak, żeby nie przesuszyć bulwy. Podczas samego podlewania trzeba zwracać uwagę, żeby nie zalać liści oraz kwiatów. Roślina ta bardzo nie lubi moczenia. Z tego samego względu nie zraszamy jej oraz nie nabłyszczamy jej liści. Dlatego dobrą metodą na podlewanie jest podlewanie od spodu. Polega ono na tym, że zamiast nalewać od góry bezpośrednio wodę do doniczki, nalewamy wodę do podstawki i zostawiamy tak roślinę na około 20-30 minut. Po tym czasie wylewamy pozostałą wodę. Jest to wystarczający czas, żeby roślina napiła się tyle, ile jej potrzeba. Warto wiedzieć, że jeśli przelejemy cyklamen, to pojawią się na nim charakterystyczne brązowe obrzeża na liściach. Natomiast jeśli go przesuszymy, to liście zaczną żółknąć. Cyklameny nawozimy nawozem do roślin kwitnących podczas kwitnienia raz w tygodniu. Żeby wydłużyć okres kwitnienia cyklamena, musimy w odpowiedni sposób zająć się przekwitającymi kwiatami oraz zasychającymi liśćmi. Nigdy ich nie obcinamy. Zamiast tego wyrywamy je u nasady wraz z ogonkami w całości, zdecydowanym ruchem przekręcając pęd. Jest to bardzo ważne, ponieważ pozostawione fragmenty będą gniły, a od nich zacznie gnić cała roślina. Pędy kwiatowe warto usuwać zawczasu, już na etapie jak zaczynają więdnąć, co przedłuży kwitnienie rośliny. Cyklamen perski ma bardzo ciekawy cykl rozwojowy. Latem przechodzi okres spoczynku, natomiast kwitnie od jesieni do wczesnej wiosny. Cyklamen perski przekwita zazwyczaj w kwietniu lub maju. Jak roślinie uschną już wszystkie liście, to przenosimy ją do zimniejszego i ciemniejszego pomieszczenia. Nie nawozimy i minimalnie podlewamy. W drugiej połowie maja, kiedy minie ryzyko przymrozków, można wystawić cyklamena na zewnątrz. Najlepsze będzie miejsce półcieniste, chłodne, czyli północna strona domu lub ogrodu. W tym okresie dalej ograniczamy podlewanie i nie nawozimy rośliny.
Pod koniec lata cyklamen perski przenosimy do domu i przesadzamy do nowego podłoża. Rozpoczynamy nawożenie rozcieńczonym nawozem dla roślin kwitnących oraz regularnie podlewamy. Wówczas powinny zacząć pojawiać się nowe liście. Kiedy zauważymy pierwsze pąki kwiatowe, nawozimy już całą dawką, nawet raz w tygodniu i w ten sposób dbamy o cyklamena przez całą jesień i zimę, aż znów przyjdzie wiosna i przejdzie on w stan spoczynku. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego nie udaje Wam się uprawa cyklamena, to najczęstszym powodem zamierania i chorowania tej rośliny jest gnicie bulwy spowodowane zbyt dużą wilgotnością podłoża. Dlatego jeszcze raz podkreślam, jak ważne jest właściwe podlewanie tej rośliny. Jeśli chodzi o inne choroby, z jakimi możecie się spotkać, to jest na przykład mączniak rzekomy atakujący liście. Jeśli chodzi o szkodniki, to cyklamen jest dość odporny, ale pomimo tego mogą na nim pojawić się mszyce oraz przędziorki, więc warto czasem zerknąć, jak wyglądają jego liście i czy nikt tam nie zamieszkał. Na koniec jeszcze ciekawostka. Jeśli tak jak ja uważacie, że cyklamen jest prześliczną rośliną i chcielibyście, że cieszyć się jego kwiatami przez większość części roku, to mam dla Was dobrą informację. Ogrodowym odpowiednikiem cyklamenu perskiego jest cyklamen neapolitański bluszczolistny. Wygląda zupełnie jak ta odmiana domowa. Jest to bylina ogrodowa, która kwitnie od sierpnia do późnej jesieni. Sadzimy ją w półcieniu lub cieniu na żyznym i wilgotnym podłożu. Ma zimozielone liście, które jednak wymagają ukrycia na zimę, więc nie zapomnijcie o tym. Dajcie znać w komentarzach, czy uprawiacie cyklameny w domu, a może ktoś z Was ma odmianę ogrodową? Chętnie zobaczę zdjęcia. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejny film już za tydzień. Do usłyszenia! Jeśli przedstawione treści Ci się podobały, daj łapkę w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zacznij już teraz i nie przegap kolejnego filmu na dany temat.